Perfumy orientalne silver trzy mililitry. Perfumy orientalne silver. Informacja na temat produktów perfumy orientalne. Sklep internetowy Casablanca poleca naturalne perfumy orientalne silver są lekkim, orzeźwiającym i delikatnym zapachem cytrusów z nutą drzewną i lekkim karmelem. Są to naturalne, orientalne perfumy na każdą okazję. Zapach zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Naturalne perfumy orientalne nie zawierają alkoholu, dzięki czemu intensywny zapach utrzymuje się na skórze bardzo długo. Rzeczywisty zapach można poczuć pod wpływem ciepła, po roztarciu na skórze. Jedno muśnięcie perfumami nadaje niesamowicie wyrazisty i długotrwały zapach, który utrzymuje się nawet do czterdziestu ośmiu godzin. Buteleczki zakończone aplikatorem w postaci rolon trzy mililitry mieszczą się nawet w małej wieczorowej torebce. Naturalne perfumy orientalne nie podrażniają skóry i nie niszczą biżuterii. Naturalne perfumy orientalne mają skondensowany i intensywny zapach. To czysta esencja, z której dopiero produkowane są tak zwane oryginalne francuskie perfumy znanych firm. Naturalne perfumy orientalne są bardzo wydajne. Mnie jedna buteleczka wystarcza od trzy do sześciu miesięcy, czasem dłużej. Kto raz spróbuje, zakocha się w nich na zawsze. To efekt niepowtarzalnych zapachów Orientu. Pragnę zaznaczyć, że nie są to typowe ciężkie zapachy orientalne, są to zapachy, które bardzo odpowiadają naszym gustom. Naturalne perfumy orientalne to moja pasja, którą przekazała mi moja arabska rodzina. Moi znajomi i rodzina zawsze są zachwyceni zapachem perfum, jakich używam, a jakie to są w ciągu dnia, to zawsze jest to moją słodką tajemnicą. Zapach dla kobiet i dla mężczyzn.